Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Miki, to jest kolejny odcinek z gry Dishonored i jesteśmy w tym miejscu, w której to jakiejś kartyzantce <laughs> przypierdzieliliśmy drzwiami. Kartyzana to chyba jej imię. Dobra, sakiewkę sobie weźmiemy. Mniejsza z tym, dobra, co my tu ostatnio mieliśmy zrobić? A, no tak, już sobie przypomnieliśmy. Zabić braciszków. Ale ja się wybrałem po kościelny amulet. Znaczy po runę. Okej, ale kościelny amulet jest jeszcze chyba tutaj. Klucz główny. Trzeba będzie kogoś okraść. Wow. Okej, oni mnie nadal szukają. Biuro, dobra. Biegnijmy na dół. Zejdźmy sobie na dole i wejdźmy sobie do biura.
Oh, no, stupid goddamn.
Dobra. Powiedz nadal tam są. Will Oitex. Okej. Okay. Jaka beka! Jak ninja. Okej. Okay. Idziemy do góry, chociaż po kościelny amulet. Coś powinien iść na dół, ale okej. Jest, widzę kościelny amulet. Zamknijmy drzwi za sobą, no. Najpierw skrzynkę, czy szuflady? What the fuck? Co to jest? Tywiańska runa. Duża perła. Dobra, wszystko na handel. Okej. Czuję się wypełniony. Kościelny amulet, to jest to, co lubię. Okej. Zobaczmy sobie kościelne amulety. Woda życia. Picie słodzone. Tak jest. Okej. Denerwujący cel 1 grabarz. Nie, to nie. Wrogowie mają niewielką szansę na zbudowanie z broni palnej. Okej.
Kurde, twarda skóra byłaby dobra. Weźmy to. Dobra. Idziemy na dół? Czy do góry? Na dół. Okej. Nie, to jest u góry. Kurwa. Widzisz mnie? No dobra, ale po co to? O! To może dobra, jesteś tutaj, tak? Główne miejsce. Drugie piętro. Dobra, tu nic nie ma ciekawego. Dobra, dodam na wskazówkę. W sumie mogę to przeczytać. Mocać. Mogę dodać C? Jeszcze nie. Znajdź Emily w dormitorium. Dormitorium, gdzie jest dormitorium? U góry. Okej. Zapindalam do góry. Dum, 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 dum. To jest jeszcze wyżej.
They thought they would be working in a factory.
Dobra.
By the time they arrived, it's much too late.
Nie mogę. Fuck. Okej. Muszę się dostać wyżej. Tam chyba już wyżej nie mogę. Kurde, tak mi się wydaje. U. To było głupie. To było dość głupie. Dobra. Czy ja tutaj słyszałem? Czy mi się wydawało? Wydawało mi się. I to wszyscy płaczą. Tam nie mogę. To robimy do góry. Jeszcze tylko się upewnię.
I don't know. Some kind of mask, he said.
O, tutaj są.
I didn't get a good look.
Did he say what he wanted?
I hear He didn't say a word. He went through the place like the outsider himself.
Dobra.
Maybe the plague's driven.
Muszę się dostać tam.
He didn't fight the plague. He had
Mark me.
Fuck. Dobra.
He's one of Dow's. That's how he fought. Like a shadow.
On mnie nie widzi, on mnie nie widzi, on mnie nie widzi.
You've been reading too many stories.
No i się zabiłem. Tyle skradania i w taki sposób padłem. Kurwa. Ojeju. Coraz trudniej się robi. Gdzie jest? Dostałem tam wskazówkę, tak? Tędy nie idę, bo tam są straże. Guardsy. Ale... O! Fuck. Dziwne.
They thought they would be working in a factory. By the time they arrived, it's much too late.
To było dziwne. Co jest? Okej, dobra, teraz mogłem przejść. W końcu. Dobra, muszę się... No gdzie to w końcu jest, bo już się zgubiłem. Tam jest, to jest wyżej. Pewno to nie mogę wejść. Kurde, tak nie może być. Dziwnie jest rozłożony ten dom, czy co tam jest. Ponieważ no i sami widzicie, no schody powinny być gdzieś, a nie, że ja będę teraz chodził naokoło. Aha.
Look out. We got a problem.
Tutaj są oni. Okej, sobie pójdę tędy. Golden Cat. Tutaj byłem, tutaj miałem piękny skok
I don't know. Some kind of mask, he said. He didn't get a good look.
Did he say what he wanted?
na ryj.
I hear he didn't say a word.
To jest jeden strażnik.
So,
Maybe the plague's driven him crazy.
Okej.
fight plague. He had dishes.
Mark me.
Jakie mam tutaj dojść?
You get that mask off, and you'll see a weird.
You know what I He's one of Dowd's.
Fuck.
That's how he fought. Like a shadow.
You've been reading too many scary novels.
Zobaczmy.
You think I'm scared?
Fuck.
You shake like
To jest tam.
Hmm? Guards, to me! Get behind him! Where are you?
I'd go.
Here you are!
Who are you?
Zdychaj, śmieciu. Ale magały. Uuu, zabiliśmy pierwszego bliźniaka. O ty suko. Dobra. Fuck, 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 fuck. Fuck. Fuck you. No i teraz to się wpakowałem. Kurwa, nie mogę się tak zabić łatwo. Uuu! Ładnie. To na dół, na dół, zaraz ich wykiwam. Dobra, zrobimy to w ten sposób. No kurde! Dobra, tutaj chyba mi nic nie zrobią, co? Fuck. <laughs> Poczekam aż. Fuck, fuck. Łapcie szmaty. O! Lag. Łapcie. Co dupki? O ty suko. O Jezu, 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 Jezu. Gdzie jestem? Znowu tu. Fuck. Ciężko, ciężko.
No, stupid goddamn.
Oj. Dobra. Muszę się dostać tam. Tutaj był typek, którego uduszę. Dziękuję. Dobra. Zwykły pocisk.
I'd go find him myself if I weren't so
Mogę tu jakoś wejść?
Lord?
If Trevor got my seat in Parliament,
Dobra, muszę go zabić.
party down there.
Muszę.
Hands on me. No, I'll let the guards take care of it.
Of course, my lord.
I could do it, though. I could kill him. If I...
Can't someone help me?
Dobra, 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 gin. Ładnie! Drugi raz. A ty co? A ty co?
I need help!
Zamknij się. Fuck, no i się ogarnęli. Super. Znowu będę zdychał. Zdychaj, suko. Ja pierdzielę. Nie chciałem cię zabijać od razu. Kartyzana. Dobrze, ale... Coś chciałem tutaj... Aha, no tak, no tak, no tak, no tak. To jest ten pokój. Kurde. Okej. Dobra, kolejny padnie. Ograbimy. I wywalimy. Fuck, tutaj jest jeszcze jeden bliźniak. A ty co?
Guards, to me! Get behind him! I know you're here somewhere. Got you now! Witchcraft! Check everywhere.
To jest dobre, to mi się podoba. Dobra, jeszcze tamtego muszę jakoś... Gdzie on jest? Uuu, no głowy to ty już nie masz na karku raczej.
How long is this going to go on? My men should have found him by now.
Could it be a false alarm?
I'm not
Szmato. Zginiesz tak samo. Tak jest.
Why can't
You won't stay hidden for long.
To jest trochę śmieszne, ale dobra.
Oh, I'll find you.
What the void was that?
Fuck.
Stop messing around and come out at once.
Dobre są granaty.
I gotta get back right now.
Security here has been compromised.
I'll find you, you hagfish.
Ups.
Shout if you see him.
Fuck the killer here at the Golden Cat.
Uff. Dobra.
Sweeping the grounds. Can't stay hidden forever.
Idziemy po tą dziewczynkę.
I'll flush you out.
Nie mam granatów, nie nic.
Oh, I'll find you.
Fuck, fail. Kurde, no jak to tam się dostać?
I know you're here. Here you are. Get over here.
O kurwa.
Flank! Firing!
Zdychaj, mnie już tam nie ma. Jak tam się, kurde, dostać? Dobra, tam jest dwóch strażników.
Call out if you see him.
Dobra, wszystko na to wskazuje, że to jest za tą ścianą. Mogę wejść do góry gdzieś, tutaj nie ma jakiegoś przejścia, bo chodzę w kółko.
When I find you, it's going to be bad.
Źle skończę. Fajnie. Kurde. Nawet jak skoczę, to pewnie zdechnę.
I know you're somewhere around here.
Okej. Wszystko na to wskazuje, że będę musiał
I'll flush you out.
jumpnąć na dół. Dobrze. Okej, tutaj były te suki.
I see you there.
Watch it! Stand clear!
Kurde, się ogarnęli.
Firing! Clear the line!
Got his leg.
You're going down!
Zdychaj, głupku. Kurwa, no nie.
You made someone a widow, Danny.
Jezu. Jeśli będę musiał to przejść od nowa, to się tak wnerwię. No, w końcu. Dobra, czekajcie, zobaczmy, czy zabiłem ich w końcu tak.
Dobra. Gdzie jest Emily? Znajdź Emily w dormitorium. No wiem, że w dormitorium, ale...
Can't stay hidden forever.
Tam się kurwa dostać. Jak tam się dostać?
Stop messing around and come out at once. Everything seems in order.
Okej. To jest u góry, to jest dosłownie nade mną.
No, stupid goddamn.
Wyjdźmy. No jak się tutaj dostać? Tam nie da rady. W sumie tutaj są jeszcze schody do góry, prawda? Jeśli to będzie tu... No nie. No nie, przecież ja tu byłem. Ja tu byłem. Corvo! Hej, maleńka, w końcu.
Who are you? Why are you wearing that mask? Corvo? Corvo, it's you!
Tak, it's me.
You're wearing a mask to sneak around, aren't you? They told me you were head chopped off and in the prison, dead, like Mother.
Nie no, co ty?
That seems like a long time ago. But you're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight.
Dobra, zakładamy maskę. Ach, fajna ta maska.
It's this way.
This way, dobra. Spotkaj się z Emily w pobliżu drzwi dla VIP-ów. Okej. Co on tak biegnie? To tu?
The door is locked.
Proszę bardzo, mam kluczyk. Dobra. O, chyba mission complete będzie za chwilkę.
Come on. Come to dinner now, that's right.
Co to robi babunia Łach?
It's good to see you again.
Dobra, ale tutaj się gdzieś znajduje.
But don't dally, or that young girl might fall in the river. Have you seen him?
Tu jest.
Handsome one, beautiful dark eye.
Tak jest, to lubimy. Chlebek, kaszanka, to wszystko trzeba zjeść.
I just like to tell him I'm doing my part. Yes, my rags and her heart.
W sumie trochę żałuję tego amuleta, ale dobra, trudno.
Tell him, won't you, if you see him?
Tutaj jeszcze było jedzonko. Pociski.
Stop fussing with my collar, Mama. The dance is starting soon. Is my hair smooth enough?
Dobra.
He sure.
O, kurwa!
Little birds, I got some to
To są te nawiedzone debile.
They'll
Oni są chyba nieśmiertelni. Nie.
I hear them laughing, but then they'll see what I.
Wypierdalaj. Dobra. Dobra. 125 metrów, nie opłaca się chodzić.
That's just ridiculous.
A tutaj jestem.
Stupid rats.
Dobra, już wiem, gdzie jestem, już wiem.
Bunch of crap.
Gdzie oni są, gdzie oni są? Czy tutaj jest przejście? Chciałbym, żeby było. Dobra.
We got a prowler on the
I don't know, stupid goddamn.
Sharp, we got a prowler.
Fuck. Muszę się dostać tam jakoś, tylko żeby się odwrócił.
Look out. We got someone skulking around.
Aż, fuck. Wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię. Którym jest przywołanie? Dziewiątką.
Oh, yes.
Dobra. Goń, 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 goń. Przejdziemy sobie. Tak jest. Tak jest. 63 metry. Damy radę. Raz.
Huh?
Okej. Oni są na dole. Czy mogę to otworzyć? Nie. Fuck. Czy bym się wkopał? Oj. Tak myślałem. No nie. Teraz spierdalaj. Do wody. Tak jest. Jezu, jeszcze mnie ryby gryzą. I do wody. Fuck. Dopłynę czy nie dopłynę?
Miki będzie
Jest.
Corvo, are you okay? Mind the hagfish. Ready to go back, Corvo?
Uff, to było ciężkie.
You made short work of things.
Kurde, ta gra się robi coraz bardziej skomplikowana. Dobra, moi mili. Tak więc zakończyliśmy misję. Więc ja się z wami żegnam. Zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania oraz na fanpage, żeby być ze mną na bieżąco. I takie tam. Także to było na tyle. Trzymajcie się wszyscy. Hejus.